Witajcie na kanale. Dzisiaj przed sobą mam miks za 43 zł. Krzyżóweczka za 3, krzyżóweczka za 5, dolarek, pastelowe 9, crazy 8 i z taką z droższych zdrapek super mega pensja. I zaczniemy sobie od krzyżóweczki za 5. I co? No mam nadrapaną, jeszcze mi się żadne słowo nie utworzyło. Zdrapeczka z numerkiem 15. I drapiemy. Co będziemy szukać? Zaczynamy od A, czyli szukamy A. A w pierwszej mamy. Tu jest A, tu jest A, tu mamy A, tutaj mamy A. Trochę tych A jest. W bonusie nie ma. Jak coś ominę, to na pewno później się znajdzie. I tu jeszcze jedno. I w drugiej A mamy tutaj, A jest tutaj, tu mamy A, tu jest A, tu mamy A, tu mamy A, tutaj, ok. I tutaj dalej P, P w bonusie nie mamy. W pierwszej krzyżóweczce P, P też nie widzę, ale spojrzę jeszcze raz. Nie widzę. W drugiej P mamy tu. Ok. Teraz D. W bonusie też nie mamy. W pierwszej tu mamy. A tu, tu. A, i w drugiej D. Tu jest jeszcze P. A D nie widzę. Jak będzie, to na pewno później się znajdzie. Co teraz? Szukamy C. W pierwszej, w bonusie nie mamy. Tu mamy. A, C, C, C. Tu jest.
I w drugiej C jest tu, tu, tu. Następnie, co my będziemy szukać? K, też w bonusie nie ma. A K, K pierwszy wyraz. I w drugiej K jest tu. Tu mamy K, tu jest K, tu jest K. Więcej nie ma. Teraz M. W bonusie także nie ma. Tu mamy M. Tu mamy M. W drugiej. Tu. I tylko tu. Następna literka to J. J znalazło się w bonusie, ale bonusu i tak już nie będziemy mieć. I teraz J jest w pierwszej tu i tylko tu. W drugiej J nie widzę w ogóle. I teraz U. U jest tu, w pierwszej, tu w bonusie nie mamy. Tu mamy U. Tu jest U. W drugiej mamy tu U. O, to jeszcze w pierwszej jest jeszcze tu. A tu jest U. O, Urugwaj, bo J pominęłam, czyli pierwszy wyraz w drugiej. U. I ostatnia literka to E. Zobaczymy, to 15 zł mogło być. Teraz szukamy E. E jest tu. Tu mamy E, tu mamy E. Teraz nawet by nam H pasowało, bo by nam dało chociaż zwrocik. A tu jeszcze widzę, że ominęłam M. A teraz szukamy E. E jest tu. E mamy tu. N, Y, S. B nie było.
Ok, czyli na to wychodzi, że tu z tej strony mamy jedno słowo. A teraz tak, tutaj jest E, tu mamy E, Ewa, drugi wyraz. Tu mamy E, tu mamy E, tu mamy E, tu jest E, tu mamy E. I chyba to wszystko. Więc na to wychodzi, że ta zdrapeczka jest przegrana. Kontrolna. Tu mamy D i U. Kładziemy na bok. I teraz weźmiemy sobie dolarka z numerkiem 28. Szukamy sakwy i wygrywamy przypisaną kwotę lub wygrywających liczb. A teraz jej wygrywające liczby to 3, 23, 32 i 25. A nasze liczby to... O, mamy 25, zaczynamy od wygranej, więc bardzo fajnie. Teraz mamy 4 obok, 31 obok, 2 obok, 15, 22 obok, 34, 13, 6 i 14 i po 20. Wow, 20 zł, no więc bardzo fajnie. Ostatnio też udało mi się w zdrapeczce za 5 zł mieć 20, więc całkiem nieźle. Co teraz? I kontrolne to N. Bardzo fajnie. I teraz weźmiemy sobie tą krzyżóweczkę za 3. Też jest naddrapana, jeszcze żadne słowo mi się nie utworzyło. Zdrapeczka z numerkiem 94. I szukamy następnych literek. Co my tu mamy? B. B. B jest tu. B jest tu.
Jak coś ominę, na pewno się znajdzie. Teraz Z. Z mamy tu. Więcej Z nie widzę. Następna to A. A mamy tu, A mamy tu. Tutaj, tu, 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 tu. Tu jest A, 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 tu mamy A, tu jest jeszcze A. No i chyba to wszystko. Teraz F. F gdzieś tu przed chwilą chyba widziałam. Tu. Następna literka to literka E. Literka E mamy tu. Mamy tu. Następnie M. M, M mamy tu. Następna literka to N. N jest tu. N mamy tu. Teraz S szukamy. Tu. Tu jest S. Tu mamy S. I ostatnie to O. O jest tu. O jest tu. Osa pierwszy wyraz. Tu mamy O. Tu mamy O. Tu jest O. Ale I nie mieliśmy, T nie mieliśmy, W nie było, G nie było, U, N. Czyli na to wychodzi, że zostaliśmy z jednym wyrazem, czyli zdrapeczka jest przegrana. Co my tu mamy? T, U. Kontrolne. Kładziemy na bok. I co teraz sobie zdrapiemy? Pastelowe 9. Zdrapeczka z numerkiem 38. Szukamy dziewiątek czarnej lub granatowej. 3, 5, 5, 4, 6, 7, 4, 8. Jest dziewiątka, super. I 8. I co? Pod czarną dziewiątką mamy zwrocik 5 zł. Bardzo fajnie. Kontrolne C. I teraz Crazy 8. Zdrapeczka z numerkiem 25. Szukamy ósemek. Mamy 9, 7, 2, 4, 9, 3, 5, 6, 1 i 2. No ta niestety jest przegrana. Tutaj nie ma kontrolnych, może tu będą. Tu mamy numer. Tu mamy M, D. Zdrapeczka przegrana. I teraz ostatnia już na dzisiaj. Super mega pensja z numerkiem o pierwszym. I co my tu będziemy szukać? Wygrywające liczby. To 22. Czy wszystko widać? Jest wszystko widać. Ok. 22, 10, 5, 39 i 7. A my mamy 31, 8. To mamy obok. 46. Super, mega pensja. Fajnie się zaczyna. Jeszcze jeden napis nam brakuje. 26, 29, 44, 21 obok, 6 pomiędzy, 13, 27, 37, 19, 42, 14, 47, 9, też obok, 36, 12, 4, obok, 28, 33, 34, 2 i ostatnia 15, czyli tutaj nam się nie udało. Kontrolne MG, czyli mieliśmy dzisiaj miks za 30, 33, 43 zł, tak, 43 zł. I niestety o, tu mieliśmy zwrocik w pastelowym 9 i dolarek dał nam 20 zł, czyli mamy 25 zł na wydane 43. Dziękuję Wam za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. I serdecznie zapraszam Was na kanał Szaleństwo Gier. Link będzie w opisie. Widzimy się w następnym filmiku. Cześć!